Witam Was bardzo serdecznie oraz równie serdecznie zapraszam do odsłuchania coczwartkowego podcastu poświęconego tematyce satanizmu lawejańskiego. Zaś jeśli się jeszcze nie znamy, możecie mówić mi Kot i jestem lawejańskim satanistą od wielu lat. Przygotujcie więc sobie coś do zjedzenia i picia. Możecie też zająć się jakimiś sprawami lub ułóżcie się do snu, zaś materiał ten zachęcam do odpalenia w tle. A teraz proszę o interko i uwaga, bo głośne. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku coczwartkowego podcastu na temat satanizmu lawejańskiego. Jak do tej pory tworzenie tej serii wciąż sprawia mi przyjemność i miło mi dzielić się z Wami tajnikami naszej filozofii. Omówiliśmy już naprawdę wiele tematów, które niewątpliwie gryzą się z ogólnym pojęciem na temat satanizmu i myślę, że większość z Was już poradziłoby sobie bez większych problemów z podążaniem tą ścieżką. Omawialiśmy naprawdę wiele zagadnień, jednak jedno z fundamentalnych pytań wciąż pozostaje nam otwarte. Jest to pytanie o życie po śmierci. Pytanie, które w każdej z religii i filozofii zdaje się fundamentalne, więc nie można go pomijać. W jednym z poprzednich materiałów wspomniałem już co nieco na ten temat. Jednak wydaje mi się, że to zagadnienie zasługuje, by omówić je w stu procentach. Zacznijmy więc, wspominając jednak o tym, iż omawiany tutaj nurt satanistyczny to satanizm lawejański. Prawdopodobnie istnieją nurty satanistyczne, w których tajniki życia po śmierci wyglądają zupełnie inaczej. Jednak ten konkretny, omawiany przez nas nurt prezentuje się następująco. Życie po śmierci w satanizmie lawejańskim, przedstawianym jako nurt ateistyczny, jako kontra do wszelkich nurtów teistycznych i stawiający nas jako centrum naszego świata, z założenia nie może mieć miejsca, do którego trafiają zmarli. Większość satanistów lawejańskich wierzy, iż po śmierci nie ma zupełnie nic. I dlatego, stawiając siebie jako Boga za życia, starają się żyć tak, by nie żałować niczego, nie bojąc się, że jakikolwiek z ich występków pociągnie za sobą pośmiertne konsekwencje. Akceptujemy, że nic nas nie czeka, a dzięki życiu prowadzonym w sposób, jakiego chcemy, nie boimy się pustki, która, przez większość ludzkości żyjącej przed nicością w strachu, rozumiana jest po prostu źle. Ludzie, którzy obawiają się pośmiertnej pustki, wyobrażają ją sobie jako naszą świadomość w nieskończonym oceanie ciemności.
Zachowując wspomnienia, pragnienia, potrzeby uczucia. W istocie tego typu pustka może być naprawdę przerażająca. Jednak podchodząc do tego z naukowego punktu widzenia, pustka po śmierci zwyczajnie nie może tak wyglądać. Nasza świadomość, zdolność odczuwania, pamięć, postrzeganie, wszystko to skupione jest w pracy naszego mózgu, który zostaje w naszych zwłokach. Tak jak nie byliśmy w stanie odczuwać tworzenia się naszego mózgu wewnątrz ciała noszącej nas mamy, tak nie będziemy w stanie odczuć niczego w otaczającej nas po śmierci pustce. Żadnego szczęścia, radości, spełnienia. To prawda. Ale żadnej nudy, smutku, stresu, zagubienia. Żadnej potrzeby odczuwania czegokolwiek. Po prostu nas nie ma. Sataniści z nurtu LaVeya żyją pełnią życia i skupiają się na sobie, przez co odchodząc z tego świata nie odczuwają strachu ani smutku, ponieważ dokonali wszystkiego, czego chcieli lub kiedykolwiek mogli dokonać. A załóżmy teraz sytuację zgoła inną. Co jeśli przedstawiciele jakiejś religii mieli rację lub racji nie miał absolutnie nikt, a po prostu ponad nami istnieje istota wyższa, która kontroluje wszechświat oraz ustala, jak wygląda nasze życie po śmierci. Co wtedy? Już tłumaczę. Żyjemy w czasach, w których nauka jest w stanie rozwiać niemal wszystkie nasze wątpliwości. Zaś istnienie bóstw i światów dostępnych jedynie zmarłym staje się coraz bardziej abstrakcyjne. Dlaczego jednak to mówię? Otóż wszyscy przedstawiciele religii nie mogą mieć racji jednocześnie. A nawet jedna wybrana religia przez cały ten czas i wszystkie odkrycia naukowe okaże się tak dalece powykręcana ideowo od swojego pierwowzoru do faktycznej prawdy, iż przykładowy Bóg prawdopodobnie miałby zupełnie inny zamysł swego kultu niż czczący go do dzisiaj kapłani i wyznający wierni. Co jednak wyciągnąć z tego może satanista? Powróćmy chwilę do tematyki naukowej. Ziemia we wszechświecie jest naprawdę maleńka. Jest tak nic nieznaczącym punktem w skali ogromu wszechświata, iż osoba żyjąca na niej nie jest w stanie sobie tego wyobrazić. Zaś pojedyncza istota żyjąca na tym maleńkim ziarenku przedstawia sobą jeszcze mniejszą wartość. Więc jeśli twórca bezmiaru wszechświata istnieje naprawdę, to czy mieszkaniec maleńkiego atomu okazuje się dobrym czy złym człowiekiem, czy określa się satanistą, czy dowolnie inną personą, nie ma dla twórcy żadnego znaczenia. Zaś jeśli projektant tak wielkiej konstrukcji zaplanował faktycznie coś takiego jak życie po śmierci, jeśli faktycznie to dobroć jest wyznacznikiem miejsca, jakie przyjdzie nam tam zajmować, co wcale nie jest pewne, gdyż dobro i zło są skutkami powstania ludzkiego sumienia, które wcale nie musi dotyczyć innych gatunków, a już na pewno nie twórcy wszechświata.
Jeśli jednak przyjmiemy następujące wartości, nasza małość i nieistotność jedynie mogą utwierdzić nas w przekonaniu, iż to, kto mieni się jakimś sztandarem, nie ma żadnego znaczenia. Tak wielki byt planujący wszystko z wyprzedzeniem raczej nie zwróci uwagi na to, czy ktoś określa się terminem wymyślonym przez ludzkość, czyli jako satanista. Bardzo mi przykro, jednak ludzkość wcale nie jest tak istotna w skali wszechświata. Gdy rozwijałem ten temat na poprzednim kanale, zdarzały się pojawiać pytania pokroju: w takim razie czym ta filozofia różni się od agnostycyzmu? Przecież wychodzi na to, iż sataniści lawejańscy i agnostycy mają identyczne postrzeganie życia po śmierci, Boga i diabła. Pytanie to powtarza się dość często, więc chciałbym od razu rozwiać wasze wątpliwości. Przejrzyjcie sobie proszę całą playlistę z podcastami, a dowiecie się, iż filozofia tego nurtu jest znacznie głębsza, zaś spojrzenie na śmierć Boga czy diabła jest jedynie ułamkiem jej przesłania. Oraz dochodzi jeszcze ciekawy wątek, który właśnie rozwinę. Wielu ludzi potrzebuje wiary, by czuć się szczęśliwymi lub bezpiecznymi. Ludzie wyznający satanizm wcale nie są wyjątkiem. Widzisz, drogi słuchaczu, jeśli potrzebujesz wierzyć w byt wyższy, jeśli potrzebujesz przekonania, że po śmierci czeka na ciebie coś więcej, jeśli bez tego nie jesteś w stanie rozwinąć swego życia tak, jak tego pragniesz, możesz wierzyć w bóstwa wyższe tak długo, jak nie przekładasz ich wartości ponad swoją własną. Tak długo, jak żyjesz zgodnie z zasadami satanizmu lawejańskiego, pozostajesz satanistą. Niezależnie, czy wierzysz w jakieś bóstwo, czy nie. Liczy się tylko to, czego potrzebujesz ty, by być szczęśliwym. I z tym miłym akcentem was zostawię. To na dzisiaj tyle. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do tego momentu i zapraszam serdecznie na kolejny odcinek, który pojawi się już za tydzień. Zaś tematem jego będzie między innymi podejście satanistów do kwestii takich jak święta czy śluby. Tymczasem jednak mówił do was Kot i życzę wam wszystkim miłego wieczoru.